No dobra, żeby nie był długi ten film, no widać leda, dobrze, no tu bebechy, że są. No dobrze, no i teraz mój telefon, że włączamy. Tak, zgodnie z instrukcją pobrałem aplikację, tam Tuya Smart, czy coś to się nazywa. Proszę, naciskam teraz, włączam, to jest ten kontroler, tak, widać, że działa, że jest sparowany, włączyć i wyłączyć można. Teraz wchodzę w niego i teraz, no chciałbym czerwony kolor, tak? No teraz pokaż ledy. Zmieniam na zielony. Nic, coś się zmieniło? No. Nie machaj tym telefonem, tylko żeby było widać. Teraz tu mój telefon filmuj. Teraz zmieniam na niebieskie. Nic się nie zmieniło. Na białe pokaż teraz tutaj.
Այս բան մենակ ստեղ։
Ты там только аккуратно, там вилочку с проводом через
No na white się tu przełączyło.
I tu też.
коридор идет.
O, białe zadziałały, dobra. To może niebieskie teraz się zrobią, nie chcą.
Ну да.
Z powrotem niebieskie nie chcą. Zielone. Nic się nie zmieniło, dobra. To teraz inna rzecz. To, to trzymaj tam, filmuj tego leda. Tutaj te kelwiny. sześć i pół tysiąca.
Не делать?
No się tryb, dobra, zmieniam.
Я не знаю.
No R, dobra.
Сейчас какой кабель кинет.
No, sam się naciskam R, a jak zmieniam barwę na maksa, to się na białe zmienia. Aha, dobra, to najwyraźniej tak musi być.
Тушите свет, я сейчас ставлю там потом.
Dobra, no to się bawię barwą. Nie rozumiem, przeskakuję na białe, jak robię. Jak robię powyżej czterech tysięcy, to się robi białe. No dobra, no to tu, tu procenty jeszcze są jakieś, jakaś jasność.
А где этот телек?
Что? У меня там, я вон провода сейчас унесем, провод принесет, я протянул.
Pokaż tutaj to o. Tu, tu ruszam, no to je przyciemnia.
Что ты
No dobra, teraz jakieś programy dynamiczne.
Вон взять, еще осталось.
Rainbow.
Да.
To jest Rainbow. Teraz dwa. Colorful Chasing.
А где мой телефон?
Mixed Chasing jakiś trzeci program. Colorful Colored. To jakby no tu prędkość można dodawać, no to reaguje. No zwiększyłem prędkość. Tu szerokość, tak? Czyli to te piksele tak zwane.
О.
Jasność znowu. No zmniejszyłem, widać, jakoś tam reaguje, zwiększam.
Տեսա՞ր։ Թազա կինոն է։
Wracam znowu, tu pofilmuj. Na ten statik wracam, no i znowu te kolory, no.
Չգիտեմ կսկսես կինո։
Niebieski.
Որ նայիշ մի բան։
Nie wiem. No o, może jednak, o tak lepiej. Nie filmuj razem z tym. To już tu blisko. Niebieski. To jaki to jest niebieski? Zielony. Pomarańczowy, czerwony. To chyba wystarczy na razie tego nagrania. O, a wyłączanie? No zresztą widać, że to działa.